Siema, siema, ja jestem Qwram27 i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj, słuchajcie, znalazłem taką fajną grę, nazywa się Paintball. Jeszcze jej tu za bardzo nie ogarniam, ale trochę sobie pograłem. Jakiś taki podstawowy. Możemy sprintować, możemy skakać. Jest widok pierwszoosobowy i nie da się go zmienić. Są co chwilę odgłosy paintballa. Tak więc spoko. Ta gra robi <laughs> mały hałas. O, zginąłem. Ale to nic. Można to spamić. O! Easy. Nie, tu trzeba spamić, nie? Po prostu spamić. O! Ej, chłop ma autoklika. Ej, właśnie to jest najgorsze, nie? Zobaczcie, jak wali. No chyba że on ma jakąś inną broń. Ale nie wiem, bo jak <laughs> masz tutaj, masz autoklika, to w sumie byłoby dobre, ale nie będę tego testował. Oczywiście łapka i sub. Gra nazywa się Paintball. A bardziej Big, Big Paintball. Teraz sprawdziłem. Fajna, taka trochę plastikowa bym powiedział. O, zginąłem. Dobra, ale możemy to kupić. Akimbo Uzi. Co to jest? Aha, takie podwójne. No ale dobra, biorę to z powrotem, to jest dobre. W ogóle to są takie jakby dolary, jest jakiś radar. Aha! On pokazuje ten. Ej, ale dobre. Ej, fajne. Dobra, spróbuję na te Akimbo. Tutaj mamy podpingowany ten, pod X i ten. Wieżyczka to jest. Ej, jaki kompletny. Świetne. Aha, dobra, bo to jak się przytrzyma. Dobra, to rozumiem. Co?
<laughs> Aha, w sensie ta wieżyczka to jest, tak? Sobie radar włączę. Generalnie niedługo prawdopodobnie będę się starał, w sumie już się staram, zrobić taką jakąś fajną grę w Robloxie, tak więc oczekujcie, bo będzie grane tak o. Aha. Dobra, spoko, fajny sposób. Nie wiem, ta gra jeszcze jest za głośno. Ona po prostu w ogóle jest za głośno. Jak to wszyscy spamią, ja trochę spamię. Ale fajna, taka naprawdę fajna Robloxowa strzelanka. Free to play. Double kill. Easy. O nie. Ej, minigun, ty to jest to, 63K, ja pierdzielę. A w ogóle jest double credits in weekend, a jest weekend, bo jest sobota. Ty, dron, co ty dajesz? Wy to i tak widzicie. No, gdzie ten dron? Ej, lata ze mną, pog. <laughs> Wy to widzicie w niedzielę. Nie. W poniedziałek, no. Jaka to jest najlepsza broń w ogóle? Coś takiego. Nie wiem, czy to jest najlepsza. To jest jakby najlepsza. Albo za Robuxy można jeszcze kupować. Dobra, ja ten Akimbo wezmę. W ogóle gra jest całkiem dobrze rozbudowana, ale taka bardziej prosta, w sensie nie ma tu nic takiego trudniejszego. O. Po prostu jest dobrze... Aha, aimbot. O, trzeci level. No, to mi dużo nie dało. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać. Okej, wieżyczka. Kurde. A tutaj wszystko i wszyscy na strzała są. Dobra. Easy. Wieżyczka tak o.
Jak działa ten dron w ogóle? Nie wiem, ogarniam tyle, że tu można strzelać, da się strzelać i zdobywać jakieś ten i za ten kupować nowe bronie. Znaczy ja mogę. Dziękuję. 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 No i wieżyczka. Nie no, ale gra spoko. Nie, teraz przewijam scrollem. To się nie da ten, da się przybliżać, ale nie da się zmienić trybu z pierwszoosobowego na jakiś dalszy na przykład. Dawaj, dawaj, dawaj. Easy. Postawiłem tu. Ty! Co to jest? To jest to P90. Dobra, drona mam, to sobie aktywuję. Ej, w ogóle nak jest jakiś. Ej, ten dron coś. A nie, bo to jest ta wieżyczka i ona jest dobra. <laughs> Ja ją po prostu w zbyt dobrym miejscu postawiłem. O nie, rozwalił. Dobra, stawiam na nowo. Tutaj. No nie, dobra, rozwalili mnie. Oj, czwarty level. 15 tysięcy, nie no, gra jest spoko. Ty Scar jest, gdzie jest Scar? 20 tysięcy, dobra. Czekaj, na co mnie stać? Ile ja mam, gdzie to pokazuję? O tu. Czyli mogę to. Scout. No to na to będę zbierał. Snajperkę. Bo to może być fajne. W ogóle patrzcie, jak strzelam tu, pod to, w to, to to opada, tak na dół. Tak więc całkiem dobrze zachowane te. Niektóre bronie pewnie będą tak celniejsze, bardziej. Ty, no tu jest gdzieś. Jak się chłop kitra.
A to moja. W sensie któregoś z nasza po prostu. Nie no, gierka jest spoko, trzeba przyznać. Nie trudna. Nie taka, gdzie można tryhardować, bo tu nie można tryhardować, na całe szczęście. Dobra, to kupię. Miałem uzbierać na tamto, a to chciałem zobaczyć. Dobra, easy. O nie, ktoś naka wziął. I co? I nic. No jak? Dobra, nie, ten Akimbo był spoko. Nie, ludzie tutaj widocznie bardzo lubią spamić tym. To jest chyba ich hobby. Dobra, ja tu z powrotem postawię tą wieżyczkę, bo ona była tu naprawdę w dobrym miejscu. O! Czy tak to się robi? No! Dobra, to biorę. A w ogóle można dokupić ten. A to nie, nie będę tego na razie robił. Aha, spokojnie, zmieniaj się. Chłop mi wieżyczkę tą zepsuł. Dobra, Z. Tu jest. Tam są. Wszędzie są. A minigun po ile jest? 63 tysiące. Dobra, mamy wieżyczkę, to idziemy ją tam znowu postawić. No plecy! Aha, bo tu ktoś tą wieżyczkę dał, jakaś parówa, tak? Ty. No, już myślałem, że można przez to strzelać.
Dobra. Easy. No nie, no postawić nie mogłem. Kurczę. O, bunny hop. Dobra, bunny hopujemy. No ile tu defaultów w ogóle? Hello there. No, to jest dobra kampa. Ty! Aha, bo to wieżyczka. Dobra, dobra, radar. Tu na dole są. Ty! No nie gadaj, co to było? Wieżę mi zepsuł. Dobra, radar, tak o. A. O, dobra. Ty, 19 tysięcy to dużo. A nie wiem, cokolwiek, co to jest. Campsite, coś, castle. Nie wiem. Aha, i tu można dokupić za 24, 30 tysięcy, 180 i tak dalej. To ja najwięcej tyle bym mógł, no. Co to za muzyczka? Minigun. No dobra, spoko. No to co, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Gierka fajna, można zagrać. Free to play. Na Robloxie. Nazywa się Big Paintball. Czekajcie, tutaj wam pokażę. O. Taka gierka. Łapka w górę się należy.
No, nieźle jest. Jakiś prywat serwer. No spoko, dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Siema.